Wróciłaś. Witamy bardzo Państwa serdecznie na meczu badmintona. Liderem naszym jest Aleksandra Subocz, która do nas macha. A po drugiej stronie Zuzanna Siepka, która buntuje się, że nie jest liderem, ale trudno, może jeszcze to kiedyś nadrobi. Przeprowadzimy zaraz wywiad z naszą gwiazdą. Prosimy tu do nas. Trochę jest zajęta wygrywaniem. I proszę, skocz, wygrała jeden punkt dalej. Prosimy panią do nas, naprawdę potrzebujemy wywiadu.
Ja się teraz przegrała No
Dobrze, a teraz chwila na emocje. Zaśpiewa dla nas Sylwia Grzeszczak. Dawaj chociaż.
Jak to ja wygrywam, to jest.
O Boże. Sylwia Grzeszczak tam stoi w oddali, macha do nas na pomarańczowo. Tam już pani nam machała. A my oglądamy mecz.
Ale nie!
Teraz akurat ma pani chwilę na wywiad. I skoszony punkt dla przeciwniczki. Gratulacje. I teraz skoszony punkt dla Oli. Cieszy się bardzo widać. Skacze z radości wręcz. Byś podskoczyła chociaż, a nie? No i punkt dla... Skaczemy z radości. To moja... Nie chcę mówić, ale to moja przerypana siostra. O, przepraszam. A siedzimy sobie z Klaudią i cieszymy się na kamery. <laughs> Trudno, mam czas. Zapalniczki. Dobrze. Mamy chwilę, mamy momencik. Dzień dobry. Witam. Dzień dobry. Jak pani czuje się jako zwycięzca?
O, super!
To znaczy?
To zwycięski. Uważaj, Józefina! Żartowałam. Mamy tu kamerę, to dziękuję za wywiad.
Jest zawstydzona. Nasza zwyciężczyni jest jeszcze nieprzyzwyczajona do takich wywiadów. Musi się tego nauczyć. Ale wiadomo, jest okej. Widownia przeszła. Tak, to był nasz wierny kibic. A teraz kończymy nasz program. Zapraszamy ponownie.